Elo, elo, dzisiaj będziemy grać z moim kolegą.
Siema.
Powiedz siema.
Siema.
Może go słyszeliście, może nie. E, będziemy grać jedną rundę. Dzisiaj jeszcze nagrywałem jeden filmik. Jest już wrzucony ponad pięć minut temu, niecałe.
Ja potem zobaczę.
No. <laughs> Tam już pokazywałem nową mapę, wszystko, wszystko, nie muszę tutaj tłumaczyć, to po prostu dzisiaj zagramy jedną rundę i...
Ja też po mleko.
No. <laughs> Chyba słyszeliście, co on powiedział.
To ja mogę powtórzyć. Ja też po mleko.
Nie wiedziałem, że ona może mieć taki kapelusz. Batman! Jau!
Gdzie lecimy?
Nie wiem.
Ręce, pęce, hulej, ręce.
Jezus.
Tamten leci jest tu i lecieć.
E, tak to tu trochę cichej. Dobra, tyle chyba. Tak mówię.
Tutaj wyrosłało.
Okej. Tak mówię, czemu mój kolega jest tak cicho, a tutaj kurde mam prawie na najniżej głośność telefonu. A jak podgłośniłem na maksa, to chyba słyszeliście, jak głośno. Powiedz coś krzycząc.
Tutaj.
<laughs> I chyba słyszy... I chyba słyszycie, jak jest głośno. I prawie uszy mi wybuchły. Dobra. Czy to jest pralnia? Dajcie lajka, jak macie taką pralnię. Ale nie takiego koloru, ale chociaż takie, że nie otwiera się tu, tutaj, tu, tu. Tam, gdzie jest to właśnie, takie kółko. Kurde chłopy. Tylko tutaj do góry.
Właśnie mój kumpel przyleciał.
Zostawcie lajka. A jak nie, to subscribe. Subscribe. <laughs>
Właśnie mój... A i to nie ja. To Stasiek.
No Antek,
O!
nie.
Stasiek... No, powiedział.
To ja kichnąłem tylko.
No to...
Kichnąłem.
A, pomocy, pomocy, pomocy!
Ja oglądałem.
O, bum!
Dawaj więcej rund.
Kabum! Kabum!
Kabum.
Jak coś nie mam aima. <laughs> Jak był ostatni odcinek z y, tamtego sezonu, to mogliście sobie usłyszeć, że ja nie mam aima.
Brawo.
Bo dawno nie grałem. Teraz zaczynam dużo grać, bo jest nowy sezon. Mój kolega, który nie grał ponad przez dwa miesiące, też zaczyna grać.
Sam.
Napiszcie w komentarzach, jak w, o, włączę oczywiście, bo ja za, czasami włączam, czasami nie, bo nie umiem.
No.
To napiszcie, ile nie gr- najwięcej nie graliście Fortnite'a. O kurde, moje oko. Jedzenie mi wpadło do oka.
Antek, muszę ci powiedzieć.
O!
Nie.
W ogóle jak jest zmieniono to.
Jak szybko napiszę do ciebie, do mnie i do, do Kacpra w komentarzach, to kto grał na więcej Fortnite'a, a kto nie grał, to, to wygra, to wygra tysiąc złotych.
Nie kłam.
To, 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 to kto grał na, na więcej Fortnite'a.
Nie słuchajcie go, to on kłamie.
Możecie, możecie wygrać.
Może on w ogóle... Może widzowie w ogóle nie słyszą go, bo...
On kłamie.
A się, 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 się. No.
Właśnie słuchajcie go, to on jest chyba walnięty po,
No to to powiedziałeś, że to po prostu
po tysiące wojanka za, za dużo napił się.
No to nic no.
Dobra, idę.
Piwo Janka do białego ranka, pij browarka. <laughs> Eee, Kto słyszał tą piosenkę Pij browarka, to niech ten napisze, daj, da, da lajka.
Ładnie. Ej, moje komary.
Pij browarka.
I bywajka do białego ranka, ja to lubię.
Jezus!
A kto, a kto gra na więcej Fortnite'a?
Przestań tym pytaniem, Sasiek.
Dobra, Ej, Kasper, dlaczego tak
Dobra, powiem całą, jak będzie ktoś oglądał to, to niech po prostu...
Cicho.
Ja się nazywam Kacper, ten mój kolega nazywa się Antek, a jego kuzyn nazywa się Stasiek.
Sasiek to jest majtek.
<laughs>
Ej, a jak, jak Kasper, e, Kasper kanał? Oglądam jego kanał na Fortnite.
O dobra.
A jak napisać Kasper?
Może jutro będzie e, odcinek z Repo i też jutro będzie z Fortnite'a i Robloxa. Trzy gry będziemy nagrywać, nawet cztery, bo chyba będę też nagrywał Brick.
Ja, ja jutro nie będę nagrywać.
Ty w ogóle nie masz kanału.
Ej, Kasper, wysłaj to, bo ja muszę oglądać. Kasper, wysłaj to.
Nie, nie słuchaj go.
I rozumiecie to, że ten Stasiek kiedyś, bo ja nie pokazuję na razie twarzy, ale taki jego ten kuzyn Antka, kuzyn, zrobił shortsa, od razu pokazywał, pokazywał jego twarz. I to był najgłupszy pomysł, który on wpadł.
Kasper kanał.
No, nie kupię się
Może ja pokażę twarz, jak będziemy mieć sto pięćdziesiąt subskrypcji, albo dwieście, albo pięćset.
Ej, zamknij, zamknij.
pięćset, maksimum pięćset, więcej nie, pięćset.
Nie, trylion.
Jakie trylion, nawet nikt nie ma.
Bo ja sama.
Nie.
To zobacz jest drugi raz. No i zobacz.
Kurde. Dobra, nie było tematu.
Ej, Kasper, nie mogę, nie mogę powiedzieć twojego kanału na YouTube.
To masz?
No nie.
Bigo, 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 bigo. Bo nie chcemy chyba.
Ej, co?
Dobra, chodź. To? Ktoś idzie? Jedzie?
Ej, musimy znaleźć tego.
Uważaj, uważaj. Jedź, chodź. Nie, nie interesuj się tym. Może, może nie wjedzie nas, a ślepa baba.
<laughs> Napił się po tysiąc, a wojanka zamknięta kiblu kranka i sika jak taka ala.
Poczuk się mi odwala.
Proszę po...
<laughs> Ja mi też się mnie poczuk się odwala. Czasami nawet jak ja nie umiem robić fi, znaczy fikołka do góry, a jak poczukszę, to kurde umiem ponad pięć fikołków do tyłu <laughs> zrobić.
<laughs> Wiesz co mi to jest świsą?
No i co z tego?
Ja zaraz
Tylko nie za bardzo nie wyzywaj, bo to może YouTube to może oglądać, ale to jest bardzo ma... zero zero minus zero zero przecinek zero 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 przecinek zero zero jeden procent minus yy, jest procent, że to YouTube to pooglądał. Ale ten, jeszcze ten, prawa autorskie. W prawach autorskich chyba nie można wyzywać albo przeklinać, sam nie wiem. Nie czytałem prawa autorskie.
Co nie to? Co nie to?
O, restart.
Jak... Ej, a to to masz w kiblu. Raz to blin kombinaciona.
Nie mam w kibelku rasu plim kombinacjona.
Nie, czasem jestem takie.
Dobra, jak będzie dwadzieścia...
Ej, Xeon potem...
Dobra, nie, ale...
Ale nie powiem gra.
Ej, mogę to powiedzieć? Mogę to powiedzieć?
No dawaj.
Sasik jeszcze raz nagrywa.
Nie żarty, że Staszek nagrywa.
Pokaż. A ja powiem to rodziców moich.
No to dawaj, mów.
Ale to jest
Aha.
Ej, nie mogę, to ja jestem daleko.
Jezus Maria!
Jakiego ma... Ej!
Dobra, jak przegramy, to ja kończę filmik jak coś, bo... Bo chyba za dużo już nagrywamy. <laughs> No cześć. Ej, chodź tu, jedź tu, jedź tu, bo oni się leczą. No macie.
Pizza walka. Ej, teraz mogę cię odrodzić. A, ej, zaznacz na blis, bliscy
Dobra. Ja kończę filmik. Może wy, y, może zrobię shortsa, jak wygramy. A jak nie, to nie zrobię shortsa. To narka. Kurde. Czemu nie mogę? Poczekajcie. Wiesz...
nie to.
Chyba jest gdzieś około cztery minuty. Nie wiem. Dobra. Pa, pa.